Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Gabriela Deda i witam Cię w kolejnym odcinku na kanale Oribunny. Z racji tego, że mamy w tym tygodniu walentynki, no to przychodzę do Ciebie z zestawieniem książek właśnie o miłości. Ale nic się nie bój, nie będą to książki takie typowo o miłości, nie będą to romanse, tym bardziej nie będą to erotyki, nie będą to jakieś głupie, naiwne powiastki dla nastolatek. Nie, starałam się wybrać takie książki nieoczywiste, w których nie zawsze ta miłość jest na pierwszym planie, a już na pewno nie jest to miłość taka oczywista, taka miłość ponad wszystko, miłość rozpalająca i jakaś taka bardzo erotyczna. Raczej starałam się wybrać takie naprawdę fajne, wartościowe lektury, więc bardzo serdecznie Cię zapraszam na ten film. Najfajniejszą, najlepszą pozycję zostawiłam sobie na koniec, więc oglądaj do końca. No i co? Zaczynamy! Pierwszą książką, którą Ci polecę, jest moje absolutne odkrycie 2020 roku, czyli oczywiście Wichrowe wzgórza Emily Bronte. No i już widzisz, że to nie jest książka typowa, taka o miłości, takie typowe romansidło, piękne, cudowne, słodkie i cukierkowe. Nie, absolutnie nie. Wichrowe wzgórza to jest powieść przepełniona bólem, przepełniona cierpieniem, to jest taka miłość, która aż boli, miłość trudna, miłość szaleńcza wręcz. No ale to, co Emily Bronte zrobiła w tej książce właśnie z tym motywem miłości, to jest naprawdę niesamowita sprawa. Mamy tutaj Cathy i Heathcliffa, czyli dwie postaci, które po prostu rozpalają zmysły, rozbudzają emocje. Wichrowe wzgórza to jest książka, która naprawdę zrobiła na mnie ogromne wrażenie w 2020 roku. Została moją najlepszą książką właśnie ubiegłego roku i myślę, że to będzie jedna z książek mojego życia. Nie jest to historia piękna, nie jest to historia cukierkowa, wręcz przeciwnie. Mamy tutaj takie motywy, których raczej w standardowych historiach miłosnych, obyczajowych nie spotykamy. A jednocześnie ta książka po prostu zachwyca, zachwyca tym, jak jest napisana, zachwyca tym, jak nietypowi i dziwni są tutaj bohaterowie. Miłość tutaj jest zdecydowanie na pierwszym planie, ale nie jest to miłość taka, jaką chcielibyśmy przeżyć, tak myślę. Wydaje mi się, że jest to książka o miłości zupełnie niezwykłej, o miłości szaleńczej, ale zdecydowanie warta, warta przeczytania. Mamy tutaj również te wichrowe wzgórza, takie wrzosowiska, ciemne, pełne tajemnicy, pełne mroku. No ta książka jest, oprócz tego, że jest cudowną historią miłosną, ale nie w takim bardzo romantycznym ujęciu, no to także jest idealną książką na jesienne wieczory. I choć wiem, że to jest filmik walentynkowy, no to mówię o tym, że warto ją przeczytać jesienią, bo naprawdę, naprawdę tak jest, więc Wichrowe wzgórza Emily Bronte, mój absolutnie numer jeden na tę chwilę, jeśli chodzi o książki w ogóle, tak myślę. No i w kontekście książek o miłości również warto się nią zainteresować, bardzo, bardzo polecam.
Kolejną książką, o której chcę Ci powiedzieć, jest Ten jedyny Emily Giffin i wydaje mi się, że jest to taka najbardziej standardowa książka o miłości z tego całego zestawienia, choć nie do końca. Ta książka nie jest zwykłym romansidłem, nie jest taką zwykłą obyczajówką. Emily Giffin jest jedną z moich ulubionych autorek. Bardzo ją sobie cenię za to, że opisuje rzeczywistość, pisze te obyczajówki, ale jednocześnie one nie są takie upiększone, nie są kolorowe. Pokazuje autorka mnóstwo problemów, z którymi zmaga się każdy z nas i myślę, że w jej książkach naprawdę wiele osób znajdzie coś dla siebie, znajdzie jakieś takie lustro, w którym może się przejrzeć. Każda jej historia dotyka różnych problemów i w każdej z tych książek znajdzie się jakiś problem ważny społecznie, o którym warto głośno mówić. Tutaj mamy dwa takie wątki. Po pierwsze mamy przemoc w związku, a po drugie brak akceptacji dla związków, między którymi jest duża różnica wieku. Jest to historia lekka, czyta się ją przyjemnie, ale tak jak mówię, niesie ze sobą ogromną wartość, porusza tematy, które chce się czytać. Ja bardzo, bardzo bym sobie życzyła, żeby literatura obyczajowa, literatura kobieca zawsze wyglądała w taki sposób, jak właśnie pisze Emily Giffin. Ja nie mam w zwyczaju czytać wielu książek jednej autorki po sobie, ale u Emily Giffin naprawdę wciągnęłam mnóstwo jej książek, większość już w zasadzie. Bardzo, bardzo cenię tę autorkę. No i Ten jedyny wydaje mi się taką ładną, dobrą, ale też mądrą historią o miłości nieoczywistej, o miłości, która zmaga się z wieloma, z wieloma problemami. Dalej chciałabym opowiedzieć Ci o dziwnych losach Jane Eyre, Charlotte Bronte, czyli druga z sióstr Bronte. Mamy tutaj historię miłosną, ale znów to nie jest historia, która zawłaszcza całą tę powieść. To nie miłość jest tutaj na pierwszym planie, chociaż miłość jest bardzo istotna. Ale to, co podoba mi się w tej książce tak bardzo, to to, że mimo iż jest to klasyk literatury angielskiej, to jednak mamy tutaj historię kobiety, dla której mężczyzna to nie jest absolutnie cały świat. To nie jest historia taka bardzo romantyczna, to nie jest historia, w której kobieta poświęca siebie, swoje całe życie dla miłości, dla mężczyzny. Absolutnie nie. Dlatego ta książka jest tak ważna, ponieważ pokazuje tę miłość taką zdrową. Miłość, która jest silna, która jest gorąca, ale jednocześnie nie przytłacza głównej bohaterki, nie sprawia, że ona o sobie zapomina, nie sprawia, że zapomina o swoich potrzebach. Dlatego dziwne losy Jane Eyre są tak ważne. Jane, główna tytułowa bohaterka, to jest niesamowicie silna kobieta, która poradzi sobie absolutnie w każdej sytuacji i to podoba mi się w tej historii najbardziej. Myślę, że jest to klasyk, który warto poznać. Może nie jest moim ulubionym, jeśli chodzi o porównanie dziwnych losów Jane Eyre i Wichrowych Wzgórz, no to zdecydowanie Wichrowe Wzgórza u mnie wygrywają, ale właśnie przez to takie nieoczywiste jak na tamte czasy, to jest właśnie ważne, ujęcie miłości, no to Dziwne losy Jane Eyre z pewnością warto przeczytać i mimo że jest tutaj też trochę mroku, jest tutaj smutku, ponieważ siostry Bronte właśnie w taki sposób pisały, no to mimo wszystko będzie to świetna historia na taki weekend walentynkowy, weekend miłosny, bo jest tutaj po prostu naprawdę fajna koncepcja miłości. Kolejną książką o miłości wartą uwagi jest Lektor, czyli książka o historii Michaela i Hany, którzy, kiedy Michael był nastoletnim chłopcem, a Hana była już dorosłą, dojrzałą kobietą, rozpoczynają romans. Romans, który jest dziwny, romans, który jest przepełniony intymnością, przepełniony też czasem cielesnością, ale także takim intelektualnym zbliżeniem, ponieważ Michael w pewnym momencie staje się tytułowym lektorem dla Hany, czyta jej na głos powieści i to sprawia, że między bohaterami tworzy się bardzo mocna więź, bardzo taka mocna nitka relacji. Choć Hana to nie jest kobieta, która jest frywolna, to nie jest kobieta taka romantyczna, podczas gdy Michael ma w głowie jeszcze takie nastoletnie swoje różne myśli, nastoletnie wyobrażenia o miłości, tak jak to każdy nastoletni chłopiec. Mamy tutaj jednak perspektywę nie tylko Michaela jako nastolatka, ale także jako dorosłego mężczyzny. No i ta perspektywa, jak możesz się domyślać, jest zupełnie, zupełnie różna od tego, co ten chłopak czuł właśnie kiedy był młody. Do tego mamy tutaj Hanę, która skrywa ogromny, ogromny, bolesny, okropny sekret, który w pewnym momencie wychodzi na jaw i z którym Michael musi się zmierzyć, mimo że już od jakiegoś czasu relacji między nimi nie ma, no to gdy dowiaduje się o przeszłości Hany, gdzieś ich losy znów się spotykają, ale wyglądają już zupełnie, zupełnie inaczej, ponieważ tajemnica, którą skrywa Hana, zmienia absolutnie wszystko i powrót do tej miłości, do tej intymności już nie będzie możliwy. Lektor to nie jest łatwa lektura, ale jest to lektura bardzo wartościowa. Jest to lektura, którą warto znać. Warto również poznać film, ponieważ ja sięgnęłam po tę książkę właśnie po obejrzeniu filmu i również bardzo go polecam. Nawet nie wiem, czy nie bardziej niż książkę, trudno mi to stwierdzić. Nie pamiętam za bardzo swoich odczuć w stosunku właśnie do filmu po przeczytaniu tej książki, ale jedno i drugie bardzo polecam, choć nie jest to historia łatwa, nie jest to historia, przy której będziemy się uśmiechać, wzdychać ze wzruszenia, absolutnie, absolutnie nie. Mimo wszystko Lektor to naprawdę książka warta uwagi. Na końcu mam dla Ciebie książkę najważniejszą, zdecydowanie najważniejszą. Ona ma siłę Emily Nagoski, czyli przełomowy poradnik o seksualności kobiet. I pomyślisz sobie, okej, ale czemu ta książka znajduje się w zestawieniu o miłości?
No bo jest to także książka właśnie o miłości, o miłości do siebie, do swojego ciała, do swojej seksualności. I uważam, że tę książkę powinna przeczytać absolutnie każda kobieta, bez względu na swoją sytuację, bez względu na swoje podejście do siebie, do ciała, do seksualności. Ta książka z całą pewnością da do myślenia, otworzy pewne kolejne szufladki w głowie, dzięki czemu będzie można spojrzeć na pewne rzeczy szerzej, być może trochę zgłębić pewne problemy, trochę znaleźć rozwiązania na niektóre z nich, a jeśli tych problemów nie mamy, to być może da pomysł, jak sprawić, by żyło nam się po prostu jeszcze lepiej, jeszcze cudowniej, byśmy rozkwitały. Ta książka to jest absolutny must read dla każdej kobiety. Naprawdę nie wyobrażam sobie ważniejszej książki dla kobiety, dla osoby, która chce o siebie dbać. Ta książka to zdecydowanie jest lektura, którą powinna przeczytać absolutnie każda kobieta, bez wyjątku. Bardzo, bardzo ją polecam, choć wiem, że jest trudno dostępna i bardzo z tego powodu ubolewam. Mam nadzieję, że jeszcze będzie jakiś dodruk, albo może jest, bo nie orientowałam się ostatnio, ale kiedy ja ją chciałam zdobyć, no to było trudno. Pamiętam, że na Allegro ona chodziła w jakichś olbrzymich cenach, no ale bardzo się cieszę, że zdecydowałam się ją kupić, bardzo się cieszę, że ją przeczytałam, ponieważ naprawdę ta książka potrafi zmienić wiele, potrafi poszerzyć horyzonty, potrafi sprawić, że się zastanowimy nad pewnymi rzeczami i przede wszystkim potrafi pomóc polepszyć nasze życie. I wiem, że to brzmi tak bardzo górnolotnie, ale ta książka naprawdę ma tę moc, więc bardzo, bardzo serdecznie polecam. Ona ma siłę. Jeśli jeszcze nie czytałaś, to koniecznie, koniecznie musisz. To by było na tyle. 5 historii miłosnych. Jak widzisz, każda z nich jest dziwna. Nie każda z nich jest taka oczywista. Wręcz przeciwnie, większość to są historie trudne, z różnymi problemami, niepiękne, cukierkowe historyjki miłosne, romanse, erotyki i tak dalej. Nic z tych rzeczy u mnie raczej takiej literatury nie znajdziesz. Ja nie czytuję takich książek i uważam, że takie pozycje, jakie właśnie Ci przedstawiłam, niosą ze sobą dużo, dużo większą wartość. Ale daj oczywiście znać w komentarzu, jaka jest Twoja ulubiona historia miłosna, bez względu na to, czy to klasyka, czy to historia o miłości trudnej, czy to po prostu jakieś zwykłe romansidło, erotyk i tak dalej. Nieważne, daj znać w komentarzu, będę bardzo wdzięczna. A tymczasem dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!